Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja mam do Pana Starosty pytanie dotyczące przebudowy drogi powiatowej 3703, to jest ulica Dworcowa. Ale głównie to mi chodziło o to, że po prostu teraz zdejmowane jest to wszystko, ten polbruk z chodników i kiedy po prostu, jeżeli z wykonawcą, że się Państwo rozmawiali, kiedy będzie po prostu to w jakiś sposób zakończone, jeżeli chodzi o właśnie o to kanalizację i położenie chodników, bo wiadomo, że jeżeli będzie kładziony asfalt, to też chodniki muszą być w odpowiedniej wysokości ułożone, żeby można było po prostu położyć ten asfalt. Ale chodzi mi o to, bo głównie to akurat po tej stronie jest większość po prostu posesji, gdzie mają ludzie wjazd na swoje posesje. I tutaj głównie o to chodzi, żeby po prostu też jakaś informacja z naszej strony wypłynęła, że przypuszczalnie, nie wiem, do marca czy do kiedyś będą utrudnienia, że po prostu trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo ja też rozmawiam z tymi osobami, bo akurat tam często na tej ulicy kilka razy dziennie przebywam, także no, warto by było jakoś taką informację chociaż przekazać, że przypuszczalnie do marca będą takie utrudnienia, ale ci mieszkańcy mają możliwość wjechania przypuszczalnie na posesję wtedy, kiedy będzie po prostu to możliwe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan Jarosław Ocicki.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, ja słyszę tutaj od pana wicestarosty, 3 lata będzie robiona inwestycja. Panie wicestarosto, konstytucji robiliśmy i zrobiliśmy to w ciągu roku. Kompleksowe zrobienie z kanalizacją, ze wszystkim, z wjazdami i tak dalej. I trwało to, i chodniki, trwało to. I to jest dwukrotnie dłuższy odcinek, trwało to rok. 3 lata, to zaraz mi się przypomina, wie pan co, jak na tak zwanym naszym dołku, już drugą zimę rozkopane ulice i nie można przejechać. To również na Dworcowej. Czemu 3 lata ma trwać taka, można powiedzieć, niezbyt duża inwestycja, bo to nie jest wielka inwestycja, jeśli chodzi o ten odcinek, bo część, tak jak powiedziałem już wcześniej, z Konstytucji weszliśmy w Dworcową. Chodniki były robione, jak pamiętam, w 2010 na Dworcowej i wjazdy. Już mniejsza o większość, czy w 2012, czy 2010, proszę Państwa. Także, że tam kanalizację oczywiście trzeba zrobić, ale na zimę rozkopywać te chodniki i robić kanalizację to jest utrudnienie bardzo duże dla ludzi, tak jak Wojtek powiedział. Nie wiem, czy jakiś sens było to zaczynać. Dziękuję bardzo.